Wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa Pana mojego. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci. Święty Paweł, mając wysokie i wykształcenie, i pochodzenie, bo miał przynależność do narodu rzymskiego, mógł sobie zażywać świata, mógł sobie korzystać z tego świata do woli, cieszyć się i po prostu używając, jak mówi sam o sobie, że Bóg go pochwycił, on się dał pochwycić. I dla niego wyzuł się ze wszystkiego. To jest niesamowite. Mając wszystko, wszystko zostawił. I on poszedł na krańce ziemi, głosząc dobrą nowinę o zbawieniu. Był biczowany i cierniem koronowany, i biczowany i wtrącany do więzienia. Był rozbitkiem kilka razy. Doznawał różnych niewygód, ale jak mówi, biegnę. Nie idę, ale biegnę. I to niejako nas już u kończącego się postu to słowo też zachęca do tego, żebyśmy też nie tylko szli, ale biegli za Chrystusem, wykorzystali ten czas, który daje nam Bóg. Gorzkie żale i droga krzyżowa, ale też okazja do różnych umartwień, ale nie tylko do umartwień, bo łatwo jest nałożyć sobie jakąś modlitwę, łatwo posiedzieć w kościele, ale może trzeba sąsiadce pomóc, może trzeba coś uczynić dla sąsiada, może po prostu wystarczy pójść i porozmawiać, bo nie ma z kim porozmawiać, a dzieci już nie mają czasu dla niego. Na różne sposoby możemy odczytać swoje zadania, by dobrze ten czas przeżyć. Czas postu to czas nawrócenia, począwszy już od Środy Popielcowej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Dzisiaj też słyszeliśmy słowa przed Ewangelią: nawróćcie się do Boga waszego. I właściwie my, którzy jesteśmy dobrzy w moralizowaniu, właściwie może się nasuwać pytanie, no, z czego się mam nawracać? Niech się nawracają ci, którzy po uszach żyją w grzechu, ci, którzy piją, ci, którzy kradną, ci, którzy biją, poniewierają po prostu drugiego. Z czego się mam nawracać? Byłem zdziwiony, <clears throat> kiedy po prostu o sobie mówię o tym, że święty Jan Paweł II korzystał z sakramentu pokuty bardzo często. Z czego on się miał <laughs> spowiadać?
Z czego on po prostu, jakie on miał mógł grzechy mieć? Nawracajcie się. Tydzień temu ksiądz Mateusz pięknie rozpracował tamtą przypowieść o dwóch synach, którzy właściwie jeden był bezdomny i drugi był bezdomny, mimo że mieszkał u ojca. Jeden był bezdomny i poszedł po prostu za życia, powiedział, dla mnie już umarłeś, daj mi część majątku. Przecież testament otwiera się po śmierci. Dla mnie już nie istniejesz, daj mi część majątku, już cię nie będę słuchał, już nie będę pod twoimi tam po prostu, pod twoimi żądaniami. Dzisiaj mamy tych różnych ludzi, którzy po prostu chcą być niezależni, niezależni od rodziców, niezależni od czarnych. Po co mi tam jakiś czarny będzie nakazywał, co ja mam robić? Po co ja mam czytać jakieś dokumenty Ojca Świętego? Ja wiem najlepiej, jak sobie ułożyć życie. Ja wiem najlepiej, jak to po prostu poukładać. Dlatego poszedł w nieznane strony i poszedł tak samo dzisiaj wielu, wielu się błąka, błąka po prostu. Dopiero nędza, dopiero zrównanie się ze świniami dla Żyda to była największa hańba, największe poniżenie. Dla Żyda świnia to jest nieczysta. A więc musiał zejść do takiego po prostu poniżenia. Drugi syn, który był u ojca, ale po prostu był takim niewolnikiem. Nie, nigdy nie wyprawiłeś uczty. Synu, wszystko co moje do ciebie należy, ale on tego nie odczuwał. Był po prostu, wykonywał polecenia. Był. Kiedyś już tu przytaczałem historię takiej rodziny włoskiej. Jeden człowiek, który skończył 50, postanowił sobie ufundować taki wyjazd, takie wczasy. Pojechał do Paryża i odwiedził katedrę Notre Dame jeszcze przed spaleniem. I kiedy wszedł tam, półmrok, posadzka zimna, kiedy uklęknął na tej posadzce i mówi, nagle jakby mnie rentgenem prześwietlił, mówi, słuchaj, doznałem takiego olśnienia, mój masz 50 lat i nikogo w życiu jeszcze nie kochałeś. Masz żonę, ale tylko masz wymagania od niej. Tylko widzisz uchybienia. Masz przyjaciół, ale po prostu tylko robisz ciągle wytyki. To robią źle, to robią źle, ty byś tak zrobił, bo ty jesteś lepszy. Masz 50 lat i nikogo nie kochałeś. Nawet nie dostrzegłeś, że twoja żona ma depresję.
I to było dla mnie takie niesamowite. Mówi, kiedy wróciłem do domu, chciałem to wszystko jakoś odpracować, wynagrodzić żonie, wynagrodzić moim przyjaciołom. Chciałem po prostu, podjąłem takiej wewnętrznej się pracy. I żona tak słuchając tego mówi, no rzeczywiście, teraz mnie już dostrzega. Teraz już po prostu stara się mi pomagać. Mówi, nie jest jeszcze aniołem, ale jest znaczna poprawa. Znaczna poprawa i po prostu my dojrzewamy do takiego odnalezienia Ojca. Dojrzewamy do takiego nawrócenia. Dojrzewamy do tego, aby przylgnąć do Ojca i przeżywać swoje życie z Nim po prostu i dla Niego. Kiedyś bardzo mnie uderzyły słowa świętego Pawła, który mówił o narodzie wybranym, który został wyprowadzony z Egiptu, doświadczył cudów, nie tylko przeszli przez morze, ale doświadczył cudów i co się stało? Uwierzyli ci ludzie? Nie. Nie wszyscy. Nie wszyscy. Mówi święty Paweł, że kości tych ludzi, którzy nie uwierzyli, były postrachem dla innych ludzi. Były postrachem. Nie weszli do ziemi obiecanej. Ojciec Święty Jan Paweł II mówił, że żyjemy w czasach ostatnich. Mamy wiele razy w Piśmie Świętym to określenie. Chciałbym dzisiaj przytoczyć fragment listu świętego Pawła do Tymoteusza, 3 rozdział od 1 do 9. Bo żyjemy w czasach ciekawych. Żyjemy, kiedy coś się już kończy. Kończy się pewien etap naszego po prostu tego życia. Chcę wam przytoczyć, bo to są może odnajdziemy w tych słowach także i swoją sytuację. Wiedz o tym, że w dniach ostatnich nastaną chwile trudne. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, wyniośli, pyszni, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, niegodziwi, bez serca, bez litości, miotający oszczerstwa, niepohamowani, bez uczuć ludzkich, nieprzychylni, zdrajcy, zuchwali, nadęci, miłujący bardziej rozkosz niż Boga, będą okazywać pozór pobożności, ale wyrzekną się jej mocy i od tych stroń. Od takich ludzi stroń. Nie mamy wśród nas takich ludzi, takich postaw. Czy to jest obce? Obce są te słowa, które kieruje święty Paweł w liście do Tymoteusza. Takich stroń.
Mówi dalej święty Paweł, że również ludzie, którzy mają nieszczere myśli, nieszczere po prostu zasady, wejdą do wspólnoty Kościoła tak jak wówczas, jak Jannes i Jambres wystąpili przeciw Mojżeszowi. Tak też i ci przeciwstawiają się prawdzie, ludzie o spaczonym umyśle, którzy nie zdali egzaminu z wiary. O co tu chodzi w tych słowach? Co to jest? Kim są ci ludzie? To są magowie. Kiedy Mojżesz został posłany przez Boga do Faraona, był posażony w znaki, które miał przedstawić temu właśnie władcy. Miał rzucić laskę na ziemię i laska zamieniła się w węża. Miał dotknąć laską wody i wody zamieniły się w krew. To miał być dowód, żeby faraon wypuścił naród wybrany. Ale niestety faraon miał takich doradców jak właśnie ci ludzie, Jannes, Jambres, magowie, którzy potrafili różnych takich sztuczek dokonywać. I serce faraona stało się jeszcze bardziej zatwardziałe. Zaczął jeszcze bardziej ciemiężyć naród wybrany. I ciekawe, kiedy w końcu faraon wypuszcza naród wybrany, daje im wolność, ci ludzie również podążali z nimi. To jest ciekawe, bo oni mieli za zadanie pomniejszać autorytet Mojżesza. Wszystko robić, żeby ukazać ludziom, że ten to nie jest wybrany człowiek, on nie jest po prostu, on nie jest nikim innym jak pozostali ludzie. Oni mieli po prostu robić zamieszanie i rzeczywiście to skutecznie robili. Mało tego, mieli również uświadamiać ludzi, że Bóg narodu wybranego nie jest wcale większy od bogów Egiptu. To jest niesamowite, bo tacy ludzie wchodzą do Kościoła katolickiego i tacy ludzie są. I tacy ludzie robią zamęt i zamieszanie. Co się dzieje, kiedy człowiek słucha takich opinii, takich właśnie znawców? Tracimy zaufanie do Ojca Świętego, tracimy zaufanie do kapłanów, do biskupów. Zaczynamy się cieszyć tylko tym, co mamy, tak jak oni tylko pokładali ufność w sobie. Byle ci było dobrze na ziemi, o czym tam myślisz, co tam będzie po niebie, w niebie, nie wiadomo, czy będzie cokolwiek. Trzeba się zatroszczyć o to nasze życie na ziemi, a więc korzystaj z tego życia. Nie myśl o niebie, tutaj, byle tutaj było ci dobrze. Mamy takich ludzi, dlatego, jak mówi święty Paweł, ty się ich strzeż, ty się ich strzeż.
Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam kolejną drogę, którą Bóg chce nas prowadzić, kiedy przyprowadzają do Niego jawnogrzesznicę. To jest ciekawe, bo znamy doskonale ten fragment od młodości, bo słyszymy nieustannie w Kościele, kiedy przyprowadzono jawnogrzesznicę. Księga Kapłańska, 20 rozdział mówi, że kiedy złapano dwie osoby, które popełniły grzech, należało ukamienować. Dzisiaj możemy się zastanowić, dlaczego tylko przyprowadzono kobietę. Gdzie jest mężczyzna? Gdzie jest mężczyzna? Czy jedna kobieta mogła zgrzeszyć tym grzechem? Dlaczego? Co się stało z nią? Uciekł? A może był ich przyjacielem? A może był to ktoś taki, kogo nie wolno tykać, nie wolno ruszać, bo można stracić samemu? Ci ludzie wcale nie byli ani święci, ani doskonali, bo gdyby byli doskonali i gdyby im zależało na prawie, to by przeprowadzili kobietę i mężczyznę. Oni przyprowadzają tylko kobietę, źle odczytują prawo, wykorzystują tylko do własnych celów. Można tylko patrzeć na dekalog tylko tak, jak mi się podoba. Można patrzeć na dekalog tak, jak po prostu dla mnie jest wygodne. I dlatego to jest nielogiczne. Pan Jezus daje im do zrozumienia, jeżeli wyście puścili mężczyznę, to ja również puszczę kobietę. Bo jeżeli ją ukamienujemy, to już nie ma możliwości poprawy życia. A przecież prawo ma wychowywać, ma pomagać człowiekowi. No przecież mogli powiedzieć, no kiedy ukamienujemy, to po prostu odstraszymy innych. Jeżeli 1000 lat istnieje prawo i nikogo nie odstraszyło, wręcz przeciwnie, ludzie nadal grzeszą, no to po prostu po co stosować takie prawo? Prawo się rozwija. Pamiętamy z Starego Testamentu, kiedy była zasada oko za oko, ząb za ząb. Jeżeli ktoś ci wyrządził krzywdę, miałeś prawo taką samą krzywdę wyrządzić jemu. Ale potem prawo się rozwija i przychodzi, jeżeli to jest twój brat, jeżeli to jest narodu wybranego, to trzeba wybaczyć. Trzeba wybaczyć, trzeba darować. A Pan Jezus przychodzi i mówi nie tylko brata, ale także nieprzyjaciela trzeba miłować. Trzeba miłować. Trzeba wybaczać nie 7 razy, ale 77 razy. Prawo zmierza do miłości i trzeba nam Ducha Świętego, by odczytać ten zamysł. Ducha Świętego, by nam pomógł to zrozumieć. Pan Jezus, to jest zasadnicze, dzisiaj patrząc na tą kobietę, mówi do zebranych, kto jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy kamień. Kto jest bez grzechu?
To ciekawe, bo nikogo tam nie było bezgrzesznego. Dzisiaj niektórzy mówią, nie mam grzechu, nie mam się z czego spowiadać. No po prostu nie mam się z czego spowiadać. Nie zabiłem, nie okradłem, nie po prostu. Nie mam się z czego spowiadać. Tam, jak mówi ewangelista, odchodzą od najstarszego, od tych najbardziej pobożnych. Odchodzą od najbardziej pobożnych. Dzisiaj miałem taką pokusę, żeby tutaj przynieść kamienie, po prostu wystawić i po prostu kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień w Ojca Świętego. Dzisiaj Chrystus daje nam zasadę, jeżeli masz osądzić, to pomyśl najpierw o sobie. Czy ci, którzy rzucają w Ojca Świętego, pomyśleli o sobie? Pomyśleli o sobie? Czy ktoś, kto rzuca w biskupa, w księdza, myśli o swoim życiu? Myśli o sobie, o swoim zachowaniu? Kto wam dał takie prawo? Kto z was jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy. To ciekawe, że dziennikarze, pisarze, którzy mają ubabrane życie, którzy współpracują z różnymi niecnymi ludźmi, którzy zniszczyli wiele osób, oni mają czelność nie tylko opisać, że ktoś coś zrobi, ale że ktoś mógł coś zrobić. Jakim prawem? Jakim prawem? Dzisiaj Chrystus pokazuje nam drogę do miłości, drogę do tej doskonałości. Dzisiaj prorok Izajasz mówi, że oto czynię wszystko nowe, nie wspominajcie wydarzeń minionych. To, co było dawno, już zostawiamy Bożemu miłosierdziu. Bóg może uczynić i przemienić moje serce dzisiaj. Bo tak jak utworzył ścieżkę na pustyni, jak na pustyni sprawił, że woda wytrysła i powstały rzeki, tak również Bóg może uczynić wszystko w sercu i moim, i twoim. Oto czynię wszystko nowe, dlatego musimy się odciąć od naszej przeszłości. Jak mówi siostra Faustyna, zostawiamy Bożemu miłosierdziu. Ale pozwólmy Bogu, by nas prowadził w kończącym się tym poście wielkim. Pozwólmy Duchowi Świętemu, by nas uświęcał. Dzisiaj Słowo Boże w pierwszym czytaniu, kiedy Bóg mówi o tym, że wytrysnął źródła na pustyni i mówi Izajasz: sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu. Sławić, czyli chwalić mnie będą. Nie tylko zwierzęta są powołane do tego, by chwalić Boga, ale każdy z nas. Roman Brandstaetter utyskiwał, że cały świat, drzewa i kwiaty wielbią Boga, tylko człowiek, tylko człowiek, dezerter, tylko on by chciał odbierać chwałę dla siebie.
Gromadzimy się w świątyni, by oddać Bogu chwałę. Będziemy słyszeć dzisiaj także podczas tej liturgii: godne to i sprawiedliwe, abyśmy Ciebie wychwalali, abyśmy Tobie oddawali chwałę, bo to jest najpełniejsze człowieczeństwo, to jest nasze powołanie. Dlatego do tego dążymy. Jeżeli w życiu nie potrafisz wielbić Boga, to trzeba nam jeszcze łaski Ducha Świętego. Dlatego niech ten Duch Święty nas uświęca i obdarza nas swoimi darami. Amen.